Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Próba mikrofonu, próba ekranu, próba kadru. Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy w kolejnym odcinku, w kolejnym kwadransie na herbatę, czyli w cyklicznym odcinku, w którym omawiam nowości ze świata współczesnego brandingu, nowości heraldyczne i oczywiście, jeżeli takie są, to również nowości weksylologiczne. Dzisiaj przygotowałem kilka nowości właśnie ze świata brandingu. Mamy kilka nowych znaków. Rozpoczynamy tradycyjnie oczywiście herbata zaparzona w kubku z akcentem piłkarskim i takich akcentów również będzie dzisiaj, szanowni Państwo, kilka, chyba dwa. Zaraz, zaraz przejdziemy do tych nowości. Pozwólcie Państwo, że rozpocznę od połączenia z moim ekranem, tak żebyście mogli śledzić te przygotowane przeze mnie materiały. O, myślę, że już, już są materiały widoczne. Powiększymy sobie jeszcze tylko technicznie tutaj ogarniemy te linki. I rozpoczynamy od nowości, szanowni Państwo, zza oceanu, czyli ze Stanów Zjednoczonych. Kentucky Bourbon Trail to program turystyczny założony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w celu promowania bogatej tradycji destylacji trunków starzonych właśnie w Kentucky. Kentucky Bourbon, Bourbon Train to jedna z najpopularniejszych atrakcji turystycznych w Kentucky. Nowe logo zostało zaprojektowane przez agencję Lewis Communication. Typografia w subtelny sposób czerpie z Art Deco, a złoty kolor z tego, co komunikuje nam agencja, podkreśla luksusowy ton. Przeglądnijmy sobie, szanowni Państwo, jak wygląda ten nowy znak. Widzimy, że bardzo czytelny, dobrze komunikujący się. Tak to wygląda na, na eleganckich, przydrożnych pylonach reklamowych. Widzimy ten złoty kolor tego trunku starzonego, jakim jest bourbon. A tutaj widzicie Państwo w przygotowanej przeze mnie prezentacji slajdzie stary znak Kentucky Bourbon Trail i oczywiście ten nowy złoto-zielony, bardzo taki paradny, bardzo naprawdę oficjalny, prestiżowy, tak moglibyśmy powiedzieć. Kolejna zmiana z, ze Stanów Zjednoczonych to Mountain Dew, nowe logo tego bardzo popularnego nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale również i na świecie napoju. Marka należąca do PepsiCo.
ponownie przeprojektowała, bo jak Państwo za chwileczkę zobaczycie na kolejnym slajdzie, tych zmian w tej marki było już w historii kilka. Kultowy napój bezalkoholowy o smaku cytrynowym z tym nowym znakiem wystartuje w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Tak wygląda ewolucja tego znaku przygotowana przez PepsiCo. Widzimy, że od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku jest to szóste, szanowni Państwo, przeprojektowanie. I teraz dość takie znaczące, bo widzimy powrót do pełnej nazwy Mountain Dew. W dwa tysiące dziewiątym roku korporacja postanowiła komunikować się skrótem. Napój dedykowany przede wszystkim do młodzieży, no ale od dwa tysiące dwudziestego piątego roku marka Mountain Dew powraca do tego dobrze sprawdzonego rozwiązania z pełną nazwą Mountain Dew i oczywiście z tym akcentem takim zielono-czerwonym, nawiązującym do przyrody. Bardzo dynamiczny, bardzo, bardzo energetyczny znak, myślę, że dobrze komunikujący się, no i przede wszystkim mający trafiać do grupy docelowej, a tą grupą docelową jest oczywiście młodzież. Tak, tak ta zmiana będzie wyglądała na puszkach z hasłem reklamowym. Oczywiście zdjęcie w lesie, widzimy akcenty przyrodnicze. Pozwolicie Państwo łyk. Absolutnie nie Mountain Dew, <laughs> herbata czarna, popołudniowa, bardzo dobra. No i tutaj widzimy jeszcze na, na samochodzie oczywiście takie akcenty mocno, mocno trekkingowe, młodzież bawiąca się, zielony samochód, także bardzo spójna komunikacja, bardzo spójna kampania, która przygotowuje do tej zmiany, która ma nastąpić od dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli już za kilka tygodni. Kolejna zmiana, tym razem z Włoch. Firma DALDOSS, szanowni Państwo, to nowy system identyfikacji wizualnej w całości przeprojektowany przez właśnie firmę DALDOSS. To włoska rodzinna firma zajmująca się produkcją dźwigów i wind. Rodzinny biznes, powtórzę się, z ponad siedemdziesięcioletnią tradycją. Widzimy tutaj nowe rozwiązania graficzne. Tak to wygląda, szanowni Państwo. Powiększmy sobie ten znak. Ciekawe rozwiązanie i tutaj bardzo ważnym akcentem jest ta, to przesunięcie w literze O. Proszę zwrócić uwagę właśnie na ten, na ten charakterystyczny element graficzny. To jest właśnie ta winda, te, te dźwigi, które ma, ma ta litera symbolizować. O, tutaj jest to bardzo dobrze zaprezentowane.
To przesunięcie w górę o jeden ton. No, cieka- ciekawe rozwiązanie podkreślające tę branżę, podkreślające właśnie charakter tej firmy. Zmiana już dokonana na głównym nośniku elektronicznym, czyli na stronie firmy DALDOSS. Również to wszystko spójne w kolorach, w kolorach nawiązujących do głównego znaku w tej identyfikacji. No i kolejna zmiana, szanowni Państwo, z ostatnich tygodni. Popularna marka Sierra, popularna marka oczywiście tequili, Tequila de Mexico, Sierra i ten nowy znak Sombrero widzimy tutaj po prawej stronie. Marka, dopowiem, należąca do Stock Spirits Group, czyli takiej bardzo dużej grupy zajmującej się alkoholami. Tutaj widzimy ten, ten produkt w trzech wersjach, szanowni Państwo, i z tym właśnie kapelusikiem, z tym charakterystycznym sombrero. Tu w wersji biało-czerwonej i wersji czerwono-białej. Kolejna zmiana zza oceanu. Klub piłkarski Chicago Red Stars zmienia nazwę, upraszcza człon, pozbywając się koloru czerwonego z nazwy, bo, bo w charakterystycznym logo pozostaje oczywiście ta czerwona gwiazda. Ta czerwona gwiazda, która nawiązuje tak naprawdę w tym znaku do sześcioramiennej gwiazdy z flagi Chicago. Flagę Chicago omówiłem na moim kanale, także serdecznie zapraszam do zakładki z flagami albo do zakładki ze znakami ze Stanów Zjednoczonych. Tam znajdziecie Państwo właśnie omówienie tej bardzo charakterystycznej i bardzo ciekawej flagi. Klub Chicago Stars to klub, szanowni Państwo, piłkarski, ale kobiet, występujący w National Women's Soccer League, popularny klub, który został założony w dwa tysiące szóstym roku, no i właśnie w dwa tysiące dwudziestym czwartym postanawia uprościć tę nazwę do Chicago Stars i przy okazji ulega zmianie logo. Widzimy, że nadal ten znak pozostaje rozpisany na tarczy herbowej, ale ta tarcza herbowa z, taki, z takiego typu hiszpańskiego przechodzi bardziej w taką stylizowaną, szczególnie u góry widzimy taką obłą wypustkę w głowni herbu. Tarcza dzielona w lewo skos, u góry granatowa, błękitna u dołu, no i oczywiście akcent piłki nożnej z czerwoną sześcioramienną gwiazdą. Bardzo, bardzo dobrze komunikujący się znak, tak, tak moglibyśmy powiedzieć. Tutaj jeszcze Na takim slajdzie. Oczywiście będzie, będzie ten znak wykorzystywany w różnych konfiguracjach. W Stanach Zjednoczonych ten branding sportowy lubi wykorzystywać te znaki, tak zwane secondary mark, czyli w różnych konfiguracjach. Tutaj widzicie Państwo biały napis Chicago Stars F C, charakterystyczna czerwona gwiazda i to wszystko na błękitnym polu. Tak ten nowy znak będzie komunikował się na materiałach reklamowych klubu. No i przechodzimy, powracamy do, do nas, do Polski. Miasto Ostróda, Perła Mazur, przygotowuje się do, do obchodów, szanowni Państwo, siedmiusetlecia. Jubileusz, który, który będzie miał miejsce w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku. Tutaj na tym slajdzie widzicie Państwo właśnie przygotowany taki przez miasto slajd, plakat. siedemset lat Ostródy, tysiąc trzysta dwadzieścia dziewięć, dwa tysiące dwadzieścia dziewięć i te dwa zera to nic innego jak znak nieskończoności, często wyko-, wykorzystywany w grafice, w brandingu nowoczesnym. Taki chociażby znak widzieliśmy w logo jubileuszowym Lecha Poznań. Bardzo lubię wykorzystanie tego, tego znaku przez grafików. Tutaj graficy postanowili w taki sposób komunikować jubileusz. Wróćmy jeszcze do, do tego znaku wcześniejszego. I oczywiście z hasłem Perła Mazur, to hasło, które już znaliśmy, w ten sposób Ostróda komunikowała i promowała miasto i turystykę swojego miasta. Miasto wody, miłości do natury, pełnej energii i niekończących się możliwości. I oczywiście ten znak nieskończoności, Ostróda, Perła Mazur. Ciekawe rozwiązanie graficzne, naprawdę bardzo dobrze przygotowana kampania, podoba mi się to. Trafia to do mnie i, i cieszę się, że polskie miasta potrafią w profesjonalny sposób, szanowni Państwo, dokonywać właśnie takich, takich zmian i komunikować te bardzo ważne wydarzenia z punktu widzenia historii, współczesnej historii tych miast. Marka M S N należąca do Microsoft, portal informa-, informacyjny, portal z wiadomościami, znana, szanowni Państwo, od wielu, wielu lat, troszeczkę w ostatnich latach odeszła do niebytu, ale zostaje przy przeglądarce Edge przywrócona do życia, tak moglibyśmy powiedzieć, i przy okazji zostaje odświeżone przez Microsoft logo. Widzimy tego charakterystycznego motylka w kolorze. Pogrubiony zostaje również skrót M S N. Przypomnę, marka należąca do Microsoft.
Amazon to jest kolejna zmiana z tego tygodnia. Typografia zmieniona, pogrubiona w troszeczkę innym wydaniu kolorystycznym, ta charakterystyczna strzałka, która przechodzi od litery A do litery Z. Bardzo kosmetyczna zmiana, ale, ale no Amazon raz na jakiś czas dokonuje takiej kosmetyki. Tutaj widzimy, że to zmiany, które mają przygotowywać do najbliższych promocji. Amazon to marka, jeden z globalnych liderów e-commerce, sprzedaży elektronicznej oczywiście, szanowni Państwo. Cyber Monday. Tutaj widzimy wykorzystanie już tej nowej czcionki, nowej czcionki, która jest ewolucją Amazon Ember. Ember. Tutaj widzicie, że przechodzi ten Amazon Ember w Amazon Ember Modern, czyli, czyli kontynuacja, tak? Ewolucja tej czcionki wykorzystywanej, włas-, czcionki własnej, tak moglibyśmy powiedzieć. Tu już materiały na Cyber Monday przygotowane przez Amazona, również materiały przygotowane na Black Friday Weeks, więc tak to jest komunikowane w sieci, szanowni Państwo, od kilku dni. Powtórzę się, kosmetyczna zmiana, ale, ale mająca, mająca na celu poprawę tego wizerunku. No i informacja z dzisiaj, mamy siedemnasty, siedemnasty dzień lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. AJAX, jeden z najbardziej utytułowanych klubów piłkarskich nie tylko w Holandii, nie tylko w Europie, ale również i na świecie, postanawia zmienić logo i powrócić do sprawdzonego rozwiązania, szanowni Państwo. Od dwa tysiące dwudziestego piątego roku AJAX przywraca stare logo sprzed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Kuba Malicki z polskiego Logo kropka net postanowił zareagować i na komunikatorze X wypuścił taki post. Ikona nowoczesnego brandingu sportowego wraca do wcześniejszego herbu, ukłon w stronę fanów, a może początek nowego trendu postarzenia, postarzania emblematów piłkarskich. Ciekawe, ciekawe spostrzeżenie Kuby Malickiego. Tutaj zaprezentował oczywiście ten stary znak, ten obowiązujący jeszcze od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku do lutego dwa tysiące dwudziestego piątego. No i ten znak, który ma zastąpić. To faktycznie może, może być rewolucja. Zobaczymy, czy inne kluby pójdą śladem Ajaxu. Nie do końca jestem przekonany, czy to dobre rozwiązanie, ale śmiałe rozwiązanie. Na pewno odważny krok Ajaxu Amsterdam, więc ukłony za, za tę odwagę. Czy ten znak jest bardziej czytelny, czy ten znak się lepiej komunikuje w social mediach i w nośnikach cyfrowych? No na pewno nie. Ale AJAX to taka marka, która może pozwolić sobie na takie nie, nie, nie sztampowe rozwiązania, nie szablonowe rozwiązania i, no i przywraca ten stary znak od dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To tyle, Szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku. Serdecznie zapraszam do mojego ostatniego odcinka. Dwieście pięćdziesiąty odcinek ukazał się wczoraj na moim kanale Herby, Flagi, Logotypy. Pełny odcinek, w którym omawiam ewolucję i historię logo Formuły jeden. Także serdecznie zapraszam nie tylko miłośników królowej motorsportu, ale również i wszystkich tych, którzy interesują się współczesnym brandingiem. Dziękuję jeszcze raz, pozdrawiam, życzę spokojnej niedzieli i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!